Jak zrobić artykuł na blog na podstawie filmów wideo w zaledwie kilka minut, wykorzystując do tego oczywiście sztuczną inteligencję. Publikowanie filmów na YouTube to nie jest moja jedyna działalność, bo oprócz tego, że jestem tutaj, mam też blog, który nazywa się To się opłaca. Przez lata publikowałam na tym blogu artykuły, teraz robię to trochę rzadziej, ale czasami zdarza mi się publikować artykuły na podstawie moich filmów na YouTube. I to, co Ci dzisiaj pokażę, to będzie właśnie sposób, który wykorzystuję, żeby z filmu, który nagrałam, zrobić artykuł na bloga. Ale nie chcę, żeby to była transkrypcja, dokładny zapis tego, co powiedziałam, tylko żeby to był taki artykuł trochę bardziej uporządkowany, trochę bardziej zjadliwy, trochę bardziej yy, przyjazny dla czytelnika po prostu. I zaznaczam, że to, co tutaj będę pokazywać i to, jak zmieniam film wideo na artykuły, dotyczy moich własnych filmów. Nie robię tego z cudzymi filmami, uważam, że to jest nie w porządku, że to jest plagiat i że tak robić się nie powinno. Robię to wyłącznie z własnymi filmami. Własne filmy recyklinguję i umieszczam w, na blogu w postaci artykułów. Więc zapraszam, pokażę Ci na moim pulpicie, jak to po kolei robię. Pierwsze, do czego się zabieram, to wykonanie transkrypcji mojego nagrania. I tutaj pomoże mi darmowe narzędzie, które nazywa się TurboScribe. TurboScribe w wersji darmowej umożliwia zrobienie transkrypcji tylko trzech nagrań, no ale ja nie potrzebuję tego jakoś specjalnie często. Te trzy nagrania codziennie mi się odnawiają, więc mogę codziennie robić trzy nagrania w wersji darmowej. No i tak właśnie robię. No i tutaj sobie wyszukuję jeden z moich ostatnich filmów, trzydzieści pomysłów na produkty cyfrowe, które można sprzedawać na Etsy. Wgrywamy sobie i zobaczymy, jak on sobie z tym tematem poradzi. To jest dosyć długie nagranie, więc zobaczymy, czy on mi to dobrze, dobrze wykona transkrypcję tego nagrania. I ok, nagranie jest wgrane, klikamy w transkrybuj. Czas trwania tego nagrania to jest szesnaście minut jedenaście sekund, więc program do przygotowania transkrypcji będzie miał tutaj co robić. No i dobra, transkrypcja zajęła nam jakieś dwie i pół do trzech minut. Otworzymy ją sobie, zobaczymy, co my tutaj mamy. No i mamy dosyć długi plik. Czy tutaj jest całe nagranie transkrybowane? Tego nie wiem, nie będę teraz tego e, czytać, ale zrobimy sobie inną rzecz. Skopiujemy całą tę transkrypcję i idziemy do czata G P T. I teraz yy, każemy mu napisać na podstawie tego artykułu. Artykuł będzie opublikowany na blogu. Oto transkrypcja.
Bardzo jestem ciekawa, jak on sobie z tym poradzi. Do tej pory radził sobie całkiem nieźle i całkiem to dobrze szło, więc myślę, że ten patent się tutaj i w tym przypadku takiego dłuższego nagrania sprawdzi i będzie można opublikować bez problemu ten wpis na blogu. Musimy mu dać chwilę na myślenie. No i okej, po jakichś kolejnych dwóch minutach cały em, tekst transkrypcji jest przerobiony na artykuł. Widzę, że żadnego z trzydziestu pomysłów ChatGPT nie pominął, ale nie bardzo mi się podoba, że te punkty są tak omówione po jednym, po jednym zdaniu, aczkolwiek podoba mi się, że są, jest to wypunktowanie i one są w nagłówkach, więc zobaczymy, czy mogę tutaj em, jakoś to jeszcze przerobić. Tutaj mamy w wersji ChatGPT Canva, mogę tutaj sobie dodać emoji, mogę udoskonalić, mogę zmienić poziom odczytu, a mogę dostosować długość. Zobaczymy, czy mogę na przykład zrobić z tego tekstu dłuższy. I jak widzisz, na zaznaczony fragment naniosłam poprawki, kazałam czatowi zrobić z tego fragment nieco dłuższy, no i z dwóch zdań zrobił mi cały dłuższy akapit. Tak mogę zrobić z każdym fragmentem, czyli mogę zmienić ten tekst, żeby był po prostu bardziej szczegółowy. I kiedy to już mam gotowe, po prostu go kopiuję i wklejam go do mojego bloga. Tekst jest gotowy do publikacji na blogu. Wystarczy do niego teraz dodać jeszcze jakieś obrazki, jakieś grafiki, tak żeby ten tekst trochę ubogacić, no ale to jest zupełnie inny poziom pracy niż jak miałabym ten tekst sama od nowa pisać albo robić transkrypcję, tak jak to kiedyś jeszcze parę lat temu z podcastami robiłam. Podcasty, zlecałam transkrypcję podcastów, te, podcast, te transkrypcje ukazywały się wtedy na blogu jakie takie, jako takie właśnie transkrypcje do podcastów. Natomiast teraz nie muszę robić transkrypcji, sam, same zrobią mi to narzędzia wykorzystujące A I i za pomocą tego narzędzia mogę też z transkrypcji zrobić artykuł, poukładany, ładnie sformatowany, ciekawy artykuł na blog. E, także to jest taki mój sposób na to, żeby z materiałów wideo zrobić artykuły na bloga. Dalej możemy się tym bawić, bo możemy z artykułu na bloga zrobić krótsze notki, zrobić e, jakieś formy e, typu post na Instagram albo wycinek do newslettera. Możemy tutaj się tym też pobawić, oczywiście za pomocą narzędzia A I, które nam przerobią nam ju-, nasz już wcześniej wgrany tutaj tekst. Daj znać, czy wykorzystujesz w ten sposób A I, czy może wykorzystujesz jakoś inaczej, czy może masz jakieś własne sposoby na to, żeby przerobić materiały wideo, recyklingować materiały wideo i zrobić z dłuższych form wideo coś innego, w jakichś innych mediach te materiały wideo wykorzystać. Daj znać, a my widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!